Oto mój patent na rozjaśnioną skórę i rozjaśnienie przebarwień. Maseczka, która sprawia, że skóra jest jaśniejsza i bardziej rozświetlona. Skóra staje się miękka, gładka i nawilżona. Odpowiednio również dla skór wrażliwych, jest bezzapachowa i beztłuszczowa. Maseczka posiada kompleks MelaCEP, który zapobiega zbieraniu się pigmentu w jednym miejscu, dostarcza bardzo dużo witaminy C, która ma właściwości rozjaśniające, wzmacniające naczynia krwionośne, ale również na odbudowę kolagenu i elastyny. Chroni również skórę przed promieniowaniem U V. Natomiast w okolice oka i na usta nałożę sobie maseczkę z kwasem hialuronowym, żelową, bezbarwną, która przepięknie będzie nawilżała mi okolice oka, ale również usta i okolice ust. I moja droga, to jest niesamowity patent na promienną skórę i jeżeli masz ochotę, możesz u mnie zamówić.